Wiem, że Halloween już za chwilę, ale to nie cosplay Cyberpunka. Ja nie widzę teraz nic oprócz dwustucalowego ekranu, który jest puszczony z tego oto pada, w którego wbudowano komputer. Tak jest, okulary A R Pocket Vision oraz ten oto komputer w kształcie pada, bo tak właśnie można go nazwać. Ja jestem Hudson i w tym oto odcinku opowiem Wam o tym jakżeż wyjątkowym urządzeniu, jakim jest TECNO Pocket Go. Segment handheldów czy też przenośnych konsol gamingowych wydaje mi się rozkwitać od paru solidnych lat, od Nintendo Switcha po Steam Decka, czy kończąc na Anberniku, który trafił nawet do oficjalnej dystrybucji w Polsce i możecie go zakupić również w X-Komie. Wydaje mi się, że jest to jeden z tych segmentów, w którym najłatwiej zauważyć progres, ponieważ z roku na rok pojawia się tutaj najwięcej innowacji. Czy to producenci prześcigają się w różnych kształtach, wielkości ekranu, żywotności baterii, czy też dostępie do gier, które zazwyczaj kojarzyły nam się z pecetami czy konsolami. No i czy w tym wszystkim jest jeszcze gdzieś luka, którą można było wypełnić? Okazuje się, że tak. I wtedy cały na biało wjeżdża ten oto produkt, czyli TECNO Pocket Go. Miałem okazję potestować ten sprzęt od paru tygodni. Jest to sztuka przedpremierowa, nie wiadomo kiedy zadebiutuje i czy w ogóle zadebiutuje. Jest to jednak na tyle ciekawy sprzęt, że warto go Wam pokazać. Dostaliśmy go jednak bez żadnej instrukcji obsługi i powiem Wam, że to było nie lada wyzwanie rozgryźć jego sterowanie i przełączanie się z jednego trybu do drugiego, ale po paru dniach dogadywaliśmy się już bezproblemowo. No i teraz podzielę się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami z użytkowania TECNO Pocket Go oraz Pocket Vision. Sprzęt przychodzi do nas w takich oto eleganckich etui. Fajnie, że producent dostarcza je od razu w zestawie. No, trochę miejsca na pewno w plecaku czy torbie zajmą, ale bezpieczeństwo jest w tym przypadku dużo bardziej istotne. Zacznijmy od samego Pocketa Go, którego bryła widać, że mocno inspiruje się padem od Xboxa, tylko oczywiście po środku została odpowiednio poszerzona, ponieważ tam znajdują się podzespoły, które jak na handhelda mogą robić wrażenie. Jeżeli o przyciski chodzi, no to tutaj moja czysto subiektywna opinia. Ten ich skok nie jest tak bardzo wyczuwalny. Ja lubię, kiedy jest on mocno wyraźny, bo wtedy jakoś lepiej wczuć mi się w grę. Początki w obsłudze tego urządzenia no, mogą nie należeć do najprzyjemniejszych, więc warto poświęcić chwilę, żeby zapoznać się z instrukcją, bo to zaoszczędzi nam sporo nerwów. No ja akurat tej instrukcji nie miałem, więc wiem, co mówię. W nakładce TECNO Smart Box no niby znajdziemy rozpiskę, do czego służy każdy przycisk, ale jest to mocno ubogi, no i niewystarczający opis, aby zrozumieć istotę obsługi Pocketa Go. No bo ogólnie mamy tutaj dwa tryby sterowania, taki konsolowy i pecetowy, adekwatnie do dwóch charakterów Pocketa Go, bo możemy go traktować jak przenośną konsolę, jak i mini peceta, gdzie do obsługi możemy wykorzystywać kursor oraz klawiaturę. Jest to bardzo ważne, dlatego warto zapamiętać przycisk oznaczony jako M jeden.
Przyciśnięcie wywoła myszkę, a dłuższe przyciśnięcie klawiaturę systemową. No i do obsługi nakładki od Tecno możemy wykorzystać oba tryby, ale łatwiej steruje się tym konsolowym. Jeżeli z kolei przechodzimy do Windowsa, a chcąc zainstalować swoje gry, no będziemy do tego zmuszeni, przełączamy się na kursor. Nic nie stoi nam na przeszkodzie, abyśmy podłączyli do Pocketa Go peryferia, które łączą się na Bluetooth. W środku Pocketa Go znajdziemy przede wszystkim procesor A M D Ryzen siedem osiemdziesiąt osiem czterdzieści U ze zintegrowaną kartą graficzną A M D Radeon siedemset osiemdziesiąt M. Jak takie kombo radzi sobie w grach, no przedstawię Wam za chwilę w przebitkach. Mamy jeszcze szesnaście giga ramu, do tego dysk S S D o wielkości pięciuset dwunastu gigabajtów, do tego dedykowany układ chłodzenia. Z portów znajdziemy tutaj dwa U S B typu C, z czego jeden z DisplayPortem, obok wyjście słuchawkowe, pod spodem czeka na nas wejście pod kartę microSD. Jeżeli o okulary A R chodzi, czyli nasze Pocket Vision, są bardzo dobrze wyważone, chociaż po takiej godzinnej sesji gamingowej no czuć je na głowie. Znajdziemy tutaj pokrętła do regulacji obrazu, przydatne dla osób z wadą wzroku, po bokach przyciski do obsługi głośności wbudowanych głośników, a po drugiej stronie jasności wyświetlanego obrazu. Sam ekran to mikro O L E D o odświeżaniu wynoszącym sześćdziesiąt herców, który potrafi wyświetlać obraz o wielkości dwustu piętnastu cali. No i ten jest naprawdę spory i prezentuje się bardzo ładnie. Jasność wyświetlanego obrazu sięga tutaj do czterystu nitów. No i powiem Wam, że no jak obraz znajduje się tak blisko naszych oczu, no te mocno się męczą, więc warto tutaj dopasować odpowiednio jasność ekranu i często robić przerwy. Porównując chociażby z okularami V R, brakuje mi tutaj takiej osłony zaślepki, która blokowałaby światło zewnętrzne, ponieważ korzystając z tego sprzętu w ciągu dnia w rozjaśnionym pomieszczeniu, no z łatwością można na tej całej aparaturze zauważyć swoje odbicia. Niektórzy uważają to za minus, a inni za plus, ponieważ no z łatwością możemy zauważyć, co się dzieje dookoła nas. Możemy podnieść sobie te okulary w prosty sposób i też być na bieżąco z tym, co dzieje się na zewnątrz, ale ja jednak wolałbym, gdyby to było trochę bardziej obudowane. Grając w nocy w wyciemnionym pomieszczeniu jest rewelacyjnie, ale jednak w ciągu dnia trzeba się z tym liczyć, że no ten świat zewnętrzny będzie trochę ingerował w to, co wyświetlamy aktualnie na okularach. Zapewne wiele osób, patrząc na kombo tych dwóch sprzętów, zadaje sobie pytanie: no dobra, ale po co? Jak te oto okulary A R i padokomputer e, są w stanie wyróżnić się na rynku pełnym najróżniejszych handheldów i przenośnych konsol gamingowych? No i na pewno jest parę kwestii, które wyróżniają Pocketa Go już poza samym kombo pada z komputerem i okularów A R. No pierwsza to większa wygoda użytkowania, ponieważ wiecie, dzięki okularom możemy odciążyć nasz odcinek szyjny, no, który zazwyczaj w przypadku handheldów czy smartfonów jest zakrzywiony, co też na dłuższą metę może powodować poważne zwyrodnienia. Po drugie, padem dużo wygodniej operować, ponieważ nie ma w nim wbudowanego ekranu, stąd łatwiej go odpowiednio ułożyć, żeby nie męczyć tak rąk. Okulary A R zapewniają też większą prywatność w miejscach publicznych. Do tego nasz pad to tak naprawdę niezależny komputer, który możemy użytkować jak komputer, a nie jedynie przenośną konsolę do grania.
No i mamy tu mnóstwo możliwości korzystania z tego sprzętu, nie tylko z okularami A R, bo Pocketa Go możemy podpiąć do monitora i korzystać z większego odświeżania ekranu. Tak samo telewizor jest tutaj alternatywą. No a okulary z kolei mogą posłużyć nam jako okno pod naszego smartfona, laptopa czy komputer. Więc wiecie, no mamy tutaj spory wachlarz nowych możliwości. No a kiedy odpalimy ten sprzęt, naszym oczom ukazuje się ekran startowy Windowsa jedenaście. Producent nazywa Pocketa Go najmniejszym handheldem z systemem Windows. Takie właśnie napisy znajdziemy na pudełku, więc no tak jak mówiłem przed chwilą, jeśli tylko macie takie życzenie, możecie korzystać z niego jak z komputera. Wystarczy podpiąć monitor i peryferia na Bluetooth. No i jazda. Tecno zainstalował tutaj swoją nakładkę Tecno Smart Box, która automatycznie odpala się zaraz po uruchomieniu. Prosty design oraz koncepcja, po której łatwo nawigować. Naszym oczom najpierw ukazują się preinstalowane gry. No i tutaj nie wiem, czy kiedy ten produkt trafi do szerokiej sprzedaży, to te gry również będą się tam znajdowały od razu po tym, jak zakupicie taki sprzęt. Czekał tam na mnie między innymi Cyberpunk, Forza Horizon pięć, Battlefield pięć, czy moje ukochane Ori and the Will of the Wisp, które zagrywałem się chyba najwięcej testując właśnie ten sprzęt. We wszystkie te tytuły gra się bardzo przyjemnie. Okulary mają sześćdziesięciohercowe odświeżanie, no ale nie mają synchronizacji odświeżania, więc warto włączyć funkcję V-Sync w ustawieniach graficznych, aby ograniczyć generowany klatkaż pod to sześćdziesięciohercowe odświeżanie okularów. W innym przypadku no, możecie zauważyć łatwo widoczny problem tearingu. Ja nagrywając dla Was przebitki V-Synca wyłączyłem, aby pokazać Wam, na co stać podzespoły Pocketa Go w przypadku, jeśli chcielibyście z niego korzystać w połączeniu z monitorem, z większym odświeżaniem i co tam, że tearing ciął mi w oczy. Dla Was wszystko. Jeśli o menu Tecno Smart Box chodzi, jest ono również bardzo proste w obsłudze. Możemy tu podejrzeć nasze podzespoły, połączyć się z Wi-Fi, uruchomić Bluetooth, sprawdzić ustawienia kontrolera, które są średnio pomocne, sprawdzić aktualizację oprogramowania, no czy wyjść do pulpitu Windowsa. Warto jednak pochylić się nad segmentem Game Platform, bo jak sama nazwa wskazuje, to tutaj możemy zalogować się do platform z naszymi grami. Wszystko jednak ma miejsce już poza nakładką Tecno, więc jeśli chcemy zainstalować swoje tytuły, no to musimy się zalogować do dedykowanej platformy w trybie pecetowym z kursorem i klawiaturą systemową, co też może być średnio wygodne, ale da się. Preinstalowane gry zjadły większość pojemności wbudowanego dysku, więc ja zainstalowałem jeden tytuł ze Steama, sprawdziłem, czy działa, działa, ale jeśli chciałem zainstalować Fortnite'a z Epica, no to musiałem już zrobić na niego miejsce. Na jakie osiągi możemy sobie pozwolić w Fortnite'cie, właśnie Wam teraz pokazuję. Niemniej jednak grać w tę grę na padzie, szacun, bo ja nie potrafię. Oczywiście trening czyni mistrza, a z każdym kolejnym meczem grało mi się coraz przyjemniej, ale no wow. Kolejna ważna informacja, kiedy już wejdziemy do gry z poziomu Windowsa i platformy Epic, no to nie zapomnijmy przełączyć się w tryb konsolowy przyciskiem M jeden, tak żeby gra rozpoznała pada, bo inaczej będzie sugerowała obsługę myszką i klawiaturą, a ta nawet w dedykowanym trybie tutaj nie zadziała. Jeden klik, gra rozpozna pada od Xboxa i spokojnie możemy grać w nią jak na padzie. Możemy też wywołać menu w każdym momencie rozgrywki czy obsługi komputera, korzystając z przycisku M dwa, też bardzo przydatna informacja, no i korzystać z większości funkcji nakładki tecno Smart Box z jej poziomu. Bateria. Plusem jest to, że tą możemy sobie tutaj wyciągnąć. Jeżeli tylko mamy takie życzenie, zaopatrzyć się w parę sztuk takiej baterii i być zawsze przygotowanym na ewentualne braki energii. Jeżeli chodzi o czas pracy, grając w Fortnite'a ciągiem dobiłem tak do stu minut. Szału nie ma. Jeżeli chodzi o czas ładowania, to tak w godzinę dobijałem do trzydziestu siedmiu procent, a więc w gdzieś w nieco ponad dwie i pół godziny można tą baterię naładować spokojnie do stu procent. Istotną kwestią jest jeszcze to, jak ten sprzęt się nagrzewa. Nie tylko sam komputer w padzie, ale również okulary. Teraz będziecie mogli zobaczyć przebitki nagrane moją kamerą termowizyjną właśnie po tych stu minutach ciągłego gamingu Fortnite'a, do jakich temperatur ten sprzęt jest w stanie się rozgrzać. No czuć tutaj to gorąco i tak jak mówiłem, no jest to raczej taka cecha wspólna wszystkich handheldów, kiedy mamy sporą moc w tak małym urządzeniu, te temperatury są i tak odczuwalne. Najbardziej podoba mi się to, jak można poczuć ciepło właśnie w okularach i kiedy tylko po takich dwóch godzinach gamingu ściągniemy je z naszej głowy, to i tak to ciepło dalej czuć na naszym nosie. Średnio przyjemne. No i kochani, to by było już wszystko. Te parę tygodni, które spędziłem z tym urządzeniem, to wiecie, była taka droga od zwątpienia i braku większej wiary w to urządzenie, po moment, w którym no, naprawdę z radością odpalałem Pocketa Go i grało mi się na nim bardzo przyjemnie. Czy jest to sprzęt, który zrewolucjonizuje segment handheldów? No nie sądzę, ale na pewno przeciera nowe szlaki i daje sporo nowych możliwości do już znanych nam opcji z klasycznych handheldów. Pomysł jest wyjątkowy, ciekawy, może jeszcze nie wybitnie wyegzekwowany, ale może wyznaczać ciekawy kierunek na przyszłość. Z największych takich plusów, no to muszę faktycznie pochwalić to, że nie nadwyrężamy tutaj szyi jak w przypadku klasycznych konsol mobilnych. To, że nie musimy patrzeć w mały ekran, jest sporym plusem, bo te ponad dwieście cali robi naprawdę fajne wrażenie. Z kolei minusem jest to, że oczy szybko się męczą i powiem Wam, że po całym dniu użytkowania dawało mi się to we znaki, nawet jeśli starałem się operować ustawieniami jasności, no ale wiecie, coś za coś. Doczepić mogę się jeszcze do pojemności wbudowanego dysku. Gdzieś na forach wyczytałem, że ten produkt, jeżeli zadebiutuje w szerokiej dystrybucji, no to do wyboru będzie parę alternatyw specyfikacji, w tym taka, która przewiduje większą pojemność na nasze gry i dane. No tego do końca jednak potwierdzić nie mogę. Czego jeszcze nie wiem, to ceny tego produktu. Nie wiem też, kiedy może on zadebiutować na polskim rynku i czy w ogóle zadebiutuje. Tutaj rozmawiałem z osobami z tecno i oni też niestety nie mają jeszcze na to odpowiedzi. Jeżeli czegoś się tylko dowiemy odnośnie premiery Ceny, to na pewno od razu damy Wam o tym znać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i co? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o TECNO Pocket Go i okularach Pocket Vision. Czy Waszym zdaniem takie właśnie combo jest w stanie rywalizować z innymi handheldami i przenośnymi konsolami gamingowymi jak Steam Deck, R O G Ally czy Nintendo Switch bądź Retro Anbernic? Czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Widzimy się już za niedługo w kolejnych materiałach, nie tylko z monitorami, bo mam już kolejną gamingową zabawkę, którą się aktualnie bawię i już za niedługo z chęcią podzielę się z Wami moją opinią na jej temat. Dzięki wielkie jeszcze raz za to, że obejrzeliście do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia. Mówił do Was Hudson. Pa!